Rolka sztokholmska, czyli malarskie przedstawienie uroczystego, uroczystego wjazdu króla Zygmunta trzeciego w orszaku ślubnym razem z Konstancją Austriaczką do Krakowa w dniu czwartego grudnia tysiąc sześćset piątego roku. Chciałem przypomnieć, że po raz pierwszy rolka była prezentowana w zamku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy to zamek jeszcze był w odbudowie, a wtedy już rząd szwedzki zdecydował o podarowaniu nam tego bardzo cennego obiektu do zamku. Był on przechowany przez wiele, wiele lat w szwedzkich muzeach jako, jako wojenne trofeum, wojenne, wojenną grabież po potopach szwedzkich.
Rolka trafiła do Zamku Królewskiego w bardzo złym stanie zachowania. Ona była nawinięta na, na taki dosyć cienki drążek drewniany. Szczególnie pierwsza, pierwsza część rolki, początek rolki był bardzo, bardzo zniszczony. Występowały tam spore ubytki papieru, papier był mocno zmurszały, bardzo osłabiony. Dlatego w trakcie, dlatego podjęto decyzję o poddaniu rolki gruntownej konserwacji. I taka konserwacja została wykonana przez profesora warszawskiej A S P Tadeusza Tuszewskiego pod koniec lat osiemdziesiątych, początku lat dziewięćdziesiątych. W trakcie konserwacji podjęto decyzję o rozklejeniu rolki na poszczególne elementy. Taką czynność w, przy pracach konserwatorskich nazywamy demontażem i jest ona dosyć częsta. Często jest to w ogóle wstępny etap konserwacji. W tej chwili staramy się już go pomijać, staramy się wykonywać konserwację bez demontażu, natomiast w tym przypadku tego obiektu było to absolutnie uzasadnione. Każdy element rolki trzeba było osobno oczyścić, wzmocnić i zabezpieczyć. Po, sądząc po układzie śladów sita na tym papierze, możemy się domyśleć, że artysta brał jeden duży arkusz papieru i przecinał go na pół. I w ten sposób powstawały dwa, dwa kolejne arkusze, na których malował. Do malowania rolki, czyli no do tego, co jest najmniej najważniejsze, artyści do produkcji farb, artyści wykorzystywali to, co było w ich otoczeniu. Czyli najczęściej były to pigmenty mineralne. I tutaj wiemy o tym, że do malowania rolki został użyty malachit i azuryt, również różne czerwone glinki, pigmenty roślinne jak indygo i czerń, czerń uzyskiwana ze spalonych, ze spalonych roślin, często w postaci sadzy. Te pigmenty Niestety dosyć często mają zły wpływ na papier. Szczególnie jest to, jest to znane w przypadku pigmentów zawierających miedź, tak jak właśnie malachit, azuryt, no przede wszystkim grynszpan, którego tu już szczęśliwie nie mamy, ale jednak jest, są widoczne pewne zmiany tych pigmentów, zły ich wpływ na papier. Spotykane jest oddziaływanie pigmentów nie tylko na papier podłoża, ale również na papier opakowania. I to właśnie stało się w przypadku rolki sztokholmskiej, która po tej pierwszej konserwacji została zamknięta jakby w takich, takich podwójnych folderach. Niestety no, początek lat dziewięćdziesiątych profesor nie dysponował jeszcze zupełnie odpowiednimi materiałami o odpowiedniej jakości. W związku z tym dostosował trochę te dostępne materiały do, do wymogów konserwatorskich. No nie do końca mu się to udało. I to widzimy tutaj w przypadku takich odbić, takich duchów na, na starych oprawach wykorzystanych przed, przez profesora. Tutaj na tych starych oprawach widać wyraźnie odbicie, jakie spowodował czarny barwnik. Odbicie, tutaj widzimy odbicie karety z kołami, również uprząż koni została odbita. Każdy fragment rolki jest zapakowany w osobny folder z dosyć sztywnej tektury, a w środku zamontowana jest osobna koperta na, na poszczególne odcinki. Stąd wziął się ten niebieski kolor koperty. Przy kolorze niebiałym nie stosujemy żadnych wybielaczy, nie stosujemy żadnych wybielaczy optycznych, które w jakiś sposób mogłyby nam zareagować z papierem zabytkowym. A dlaczego on jest akurat niebieski? No, wynika to z bardzo długiej tradycji niebieskiej produkcji niebieskiego papieru. Jedna z teorii czy legend głosi, że on został, był produkowany z ubrań marynarzy holenderskich, dlatego że w, w Holandii był rzeczywiście najbardziej popularny. Ta koperta jest, no też jej kształt jest dosyć przemyślany. Ta pierwsza warstwa służy nam do zakrycia całości naszego zabytku. Dlatego dosyć często chce się od razu automatycznie najpierw założyć te małe skrzydełka, ale wtedy mamy tutaj tą granicę papieru, która w jakiś sposób może uszkodzić nam warstwę malarską. Dlatego zawsze trzeba położyć najpierw ten cały bryt, później skrzydełka, które zabezpieczają przed przesuwaniem, no i ostatnie już wieczko koperty, które nawet jak ktoś, dosyć co mało może się nie zdarzyć, ale gdyby ktoś bardzo nieostrożnie otworzył, to zawsze nam się otworzy tylko to.
Ta pokrywka, a nie, nie dojdzie ten podmuch powietrza do obiektu.
Dla tych z Państwa, którzy chcieliby pogłębić swoją wiedzę na temat rolki, serdecznie polecam nasze wydawnictwo, które nadal jest do kupienia. Katalog, piękny katalog polsko-angielski stworzyła pani Maria, Mar-, Marta Zdańkowska, nasza koleżanka, która była kuratorem tej wystawy Król się żeni.